W 2017 roku po 10 latach przerwy dostaliśmy DLC do Titan Questa o nazwie Ragnarok. Natomiast 2 lata później, w 2019 roku, dostaliśmy kolejny DLC o nazwie Atlantis i w tym materiale opowiem, dlaczego moim zdaniem DLC jest najsłabsze, chociaż wcale nie jest takie złe. Także zaczynajmy. Witajcie Tytani w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska i dzisiaj właśnie sobie opowiem, dlaczego moim zdaniem DLC Atlantis jest mimo wszystko dodatkiem najsłabszym do Titan Questa, ale dalej nie jest według mnie dodatkiem złym. Także właśnie mam tutaj rozpisane elementy, o których sobie dzisiaj powiemy i też powiemy sobie o rzeczach dobrych, oczywiście, że tak, mimo wszystko, ale też jednak sobie wymienimy rzeczy, które no odstają od tego, co byłoby najlepsze i co powinno być w tym DLC po prostu lepsze, moim osobistym zdaniem. Także zaczynajmy i na samym początku rzecz najważniejsza, ok? DLC Atlantis jest po prostu za krótkie. Dodatek jest dosłownie na 2-3 godziny, co jest po prostu abstrakcyjnie słabe, smutne i po prostu niewarte tak naprawdę ceny pełnowartościowego dodatku. Porównując cenę do Ragnaroka, który jest dosyć długi, Atlantis jest po prostu bardzo, bardzo krótki i jeśli chodzi o ilość czasu, to po prostu też nie warty swojej ceny normalnej, regularnej. Bardzo krótki dodatek, ok? Praktycznie DLC jest poboczne. Nawet jeśli chodzi o poboczność, mamy kolejny problem, czyli sam fakt, że Atlantyda nie posiada wątku głównego. To jest według mnie bardzo dziwne. Twórcy stwierdzili, że sama oś fabularna dodatku będzie opierać się na questie pobocznym, na questach pobocznych, także tak naprawdę możemy dodatku kompletnie nie robić, mając go, co jest dziwne, ale tak naprawdę nie ma wątku głównego, ok? Tam nie ma jakiejś takiej wielkiej, mega po prostu historii za tym, która stoi tak naprawdę. A szkoda, bo według mnie Atlantyda jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawym, dużym potencjałem. Jeśli chodzi o historię, mogłaby ona wnieść naprawdę sporo do samego całego świata Titan Questa, a jest po prostu takim mniejszą, odkrywczą przygodą. Jest to ok, odskocznia od ratowania świata non-stop, natomiast jednak szkoda, że jest to aż tak po macoszemu potraktowane. Natomiast jeśli chodzi o Atlantydę, samo miasto, tutaj również jest kolejny mój zarzut, ale dzisiaj zacząłem bardzo ofensywnie. Spokojnie, potem będą plus mimo wszystko, żeby nie było, że DLC jest złe. Nie jest złe, jest najsłabsze z innych. Natomiast Atlantyda według mnie jako samo miasto zawodzi. Ok, jest to subiektywne odczucie, komuś może się to podobać, no generalnie w teorii mi się też podoba samo miasto, sama lokacja jest naprawdę przepiękna, ładna, jednak staje się dosyć monotonna, nieprzyjemna z racji tego, że aby przejść całą musimy zabić konkretnych wrogów i po prostu oczekiwało się po samym mieście czegoś więcej, po samej Atlantydzie. Mimo że miasto ma dwa portale, jest dosyć długie, jest praktycznie połową dodatku, to jednak nie powala samym po prostu designem, ok? Jest ładne, ale to nie jest jakiś szał i to jest dosyć subiektywne, natomiast po prostu oczekiwało się czegoś bardziej fantastycznego, bardziej fikcyjnego, a dostaliśmy Takie fajne, klimatyczne ruiny, ale po prostu nic niestety więcej. Nic więcej również jeśli chodzi o bossów, którzy mogą być dopracowani, natomiast mają pewien bardzo duży problem, który jest nieprzyjemny w kwestii walki, w kwestii gameplayu. Część bossów w tym DLC ma minionki, które są mega irytujące i tak naprawdę nie walczymy z naszym bossem, a z minionkami, które po prostu mega przeszkadzają. Przykład Ladona, super boss, super smok, natomiast jego problem jest to, że po prostu walczymy z jego minionkami, a nie z tym samym bossem, co jest po prostu mega słabe. Kolejny zarzut, który był przy premierze, jak sam grywałem na premierę w 2019 roku, optymalizacja była bardzo, bardzo słaba. Nie wiem, czy nawet do dzisiaj, przypadkiem nie wchodząc do tego DLC, mamy spadki płynności, mega dziwne, naprawdę momentami DLC bardzo słabo działało. Niestety taki silnik może, ale w sumie potem nie było tak źle, więc po prostu coś było tak nie tak z tym DLC, jeśli chodzi o optymalizację. Dalej, kolejny już jednak bardzo duży zarzut dla tego dodatku, ponieważ jest ono krótkie, nie ma wątku głównego i też nie wprowadza wiele innowacji. DLC poboczne po prostu, dosłownie jeśli chodzi o to, co mamy, ponieważ nie mamy nowego mistrzostwa, co jest odskocznią, bo wcześniej mieliśmy zawsze nowy sen w Immortal Throne, potem runy, później był neidan, Eternal Embers, tutaj nie mamy nowego mistrzostwa. Okej, mamy podniesiony poziom mistrzostwa każdego, dlatego też mamy po dwa nowe skille wszędzie. Jest to ok rozwiązanie, chociaż osobiście bym wolał po prostu nowe drzewko. Magii wody na przykład, coś, co by się kojarzyło fajnie z Atlantydą. Szkoda. Oprócz tego nie ma nowego typu broni. Mieliśmy broń miotanu w Ragnaroku, tutaj nie ma nic takiego. Ok, są nowe rodzaje kosturów, jednak to nie jest coś mega rewolucyjnego. Mamy tutaj dzięki temu sufiks Majsterkowicza, który pozwala wzmacniać itemki dwukrotnie, super. Mamy lootboxy w Gadirze, mamy potki na doświadczenie, jednak brakuje czegoś więcej generalnie, moim zdaniem. Po prostu czuć tą poboczność, czuć tą mniejszą skalę tego dodatku, co jest po prostu głównym zarzutem, ok? I tutaj właśnie pora na zmianę troszeczkę roli mej w tym odcinku mojej, ponieważ jednak dodatek jest krótki, nie posiada wiele innowacji, jednak właśnie to jest główny element jego. To jest dodatek poboczny, mniejszy i tutaj możemy płynnie przejść do plusów. Z racji mniejszych lokacji, po prostu mniejszego aktu tak naprawdę, lokacje są bardzo ładne, ok? Może niektóre gorzej działają, gorzej chodzą, natomiast lokacje są przepiękne, klimat jest prześliczny i naprawdę potencjał byłby tutaj ogromny, gdyby to wszystko było po prostu większe. Motyw hubu w formie Gadiru jest super, motyw podróży między wyspami jest super, poszukiwanie artefaktów do odwiedzenia Atlantydy mega mi się podoba, czuć tą przygodę w tym, natomiast po prostu jest to za krótkie i gdyby to rozwinąć, gdyby dodać nowe mistrzostwo, dalej zwiększając pułap oczywiście również, Byłoby to znacznie lepiej generalnie. Po prostu sam fakt, że DLC jest po prostu bardzo, bardzo krótkie. Więc uwaga, czy warto kupić Atlantis? Jasne, że tak. Jednak pamiętajcie, że kupując to DLC jest ono po prostu znacznie krótsze od innych dodatków. I po prostu o tym musimy pamiętać. Natomiast jeśli chcemy porównać do Ragnaroka czy Eternal Embers, wypada najsłabiej, czy do Immortal Throne, które jest według mnie najlepsze. Tutaj po prostu Atlantyda wypada najgorzej, ponieważ jest najkrótsza i ma po prostu najmniej zawartości, która jest dobra, ale po prostu jest najmniej. Także pamiętajcie o tym, to jest dodatek najsłabszy, jednak dalej nie jest zły moim zdaniem. Pamiętajcie o tym, moi drodzy, i co? Do zobaczenia w kolejnych materiałach na kanale Tytani Polska. Trzymajcie się.